I don't think the wrestlers in our company knew how close we were to closing the doors when we bought it.
Wrestlerzy chyba nie wiedzieli, że liga była na skraju upadłości.
What they don't understand is every week, Craig and I are losing money.
Nie rozumieją, że Craig i ja tracimy pieniądze co tydzień i nie może tak być wiecznie.
And we can't do it forever. So at some point, we've got to turn it around and we've got to start making a profit.
Na pewnym etapie musimy się odkuć i zacząć zarabiać.
I'm sort of using August 27th almost as like a test, the final show of the summer.
Ten 27 sierpnia to swoisty sprawdzian.
And if that doesn't work, if we put out the best thing that we have and we can't get a full house, at some point we got to ask, what are we doing here?
Ostatni występ lata. Jeśli będzie klapą, jeśli damy z siebie wszystko i nie zapełnimy sali, trzeba będzie się spytać, czy to ma sens.
Everything changes.
Wszystko jest zmienne.
Everything dies.
Wszystko umiera.
Everything has a beginning, a middle, and an end.
Wszystko ma początek, rozwinięcie i zakończenie, a gdy coś się kończy, trzeba się dostosować i pójść naprzód.
And at some point, something's going to come to an end. And you've got to be able to adapt and change and move on. And especially in the wrestling business.
Zwłaszcza w tej branży.
But I've spent 40 years making a name for myself in this business, and I'll be damned if I'm going to let anybody ruin it.
Ale pracowałem na swoją markę 40 lat i nie dam nikomu tego przekreślić.